Kierujący Mercedesem wraz z lawetą, jadąc drogą krajową numer 3, wjechał do Zielonej Góry pod prąd.
Moment, kiedy kierujący w zasadzie jeszcze będąc w obszarze drogi ekspresowej na węźle jedzie pod prąd, no, niewyobrażalne mogą być skutki takiego zachowania.
Mężczyzna, jadąc od strony Nowej Soli w kierunku Sulechowa, za późno zorientował się, że przejechał ostatni zjazd do Zielonej Góry i próbował jeszcze dostać się do naszego miasta, wjeżdżając pod prąd.
Jeżeli już popełniliśmy błąd, pojechaliśmy za daleko, no niestety trzeba jechać do następnego węzła. No nie można ryzykować takimi zachowaniami. Dlatego tutaj nic innego jak po prostu to, co się wymaga od kierowcy, obserwacja i myślenie i odpowiedzialność za swoje zachowanie i czyny, bo brak tych elementów może faktycznie doprowadzić do tragedii na drodze.